Dzień dobry. Dzisiaj będzie fantastycznie. Mogę Wam to obiecać, bo będę mówiła o nagrodzie literackiej w dziedzinie fantastyki, czyli nagroda imienia Janusza Zajdla. Będę o niej mówić i będę mówiła również o książkach, które w tym roku są nominowane do tejże nagrody, czyli książki, które zostały w ubiegłym roku wydane, a w tym roku mają szansę wygrać i to już niedługo. Zacznę od takiego krótkiego rysu historycznego, skąd się wzięła nagroda Zajdla. Ja oglądałam też taki krótki film na temat takiej historycznej, um, historycznego rysu tej nagrody u Igora na kanale Graf Zero Vlog Literacki, ale on ten film nagrał osiem lat temu, więc może już zapomnieliście o nim albo, albo nie trafiliście na niego, dlatego ku przypomnieniu odsyłam Was również do tamtego filmu, ale dla przypomnienia jest to nagroda, która y, zaczęła swoją historię w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku i to w Łodzi, czyli w moim mieście, y, i z czego jestem bardzo dumna. Na takim spotkaniu ogólnopolskich klubów fantastyki podjęto decyzję o przyznaniu takiej nagrody literackiej właśnie w dziedzinie fantastyki i miała być to nagroda, którą nazywano Sfinks. Było to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, więc miała być ta nagroda po raz pierwszy przyznana w roku przyszłym, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. I faktycznie ta nagroda została przyznana. Pierwszym laureatem tej nagrody został Janusz Zajdel. Niestety Janusz Zajdel zmarł jeszcze przed um, przyznaniem tej nagrody, czyli w lipcu y, chyba tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku i wtedy na, na takim spotkaniu właśnie konwentowym Polkon podjęto decyzję, że nagroda będzie miała imię właśnie Janusza Zajdla. I obecnie nagroda literacka, właśnie ta, o której mówię, oficjalnie nazywa się Nagroda Fandomu Polskiego imienia Janusza A. Zajdla. No i jeszcze taka, taki krótki disclaimer. Fandom to jest po prostu społeczność fanów fantastyki w różnych jego przejawach, jej przejawach. No a jeżeli chodzi o nagrodę literacką, no to to jest ta nagroda właśnie literacka fandomu polskiego imienia Janusza Zajdla. I ona jest przyznawana w dwóch kategoriach, w kategorii powieść i w kategorii opowiadanie. To znaczy od samego początku była przyznawana w kategorii powieść, natomiast od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku jest również druga nagroda przyznawana za opowiadania. Nagroda od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku jest przyznawana w postaci nie tylko dyplomu, ale również statuetki i agro-, autorem tejże statuetki jest, pro-, projektu tejże statuetki jest profesor krakowskiej A S P Wiesław Bielak. No i tak jak powiedziałam, od dziewięćdziesiątego drugiego roku można dostać również nagrodę za opowiadanie.
Obie nagrody są przyznawane, to znaczy głosowanie jest, odbywa się właśnie na podstawie takiego systemu australijskiego, w którym nie wybiera się jednego laureata, czyli nie decyduje, że no nie wiem, dzisiaj ja głosuję za, tą, za tym nazwiskiem, tylko przedstawiam swoją kolejność. Jeżeli jest pięć powieści nominowanych, to jako głosująca ułożyłabym swoją listę. Pierwsze miejsce według mnie to to, drugie miejsce to, trzecie miejsce to i tak dalej. No i tak to się wszystko składa, te wszystkie głosy się składają na całość głosowania. Mam nadzieję, że to nie było zbyt chaotyczne. Jakoś tak się utarło, że nagrody są przyznawane na, podczas tak zwanego Polkonu. Jest to taki konwent fanów fantastyki. On się w różnych miejscach odbywa. Na przykład w ubiegłym roku Polkonem, w Polkonem, e, Polkon odbywał się i tam też przyznawano nagrodę Janusza Zajdla w Łodzi. Natomiast gdzie mamy... A, w tym roku będzie na Kopernikonie, czyli w Toruniu. I, i w Toruniu właśnie zostanie ogłoszony tenże mm, zwycięski, zwycięska powieść mm, właśnie nominowana do tejże nagrody Janusza Zajdla, bo ona się tak nazywa w skrócie, Nagroda Literacka Janusza Zajdla. No i co? Co Wam opowiem, dlaczego w ogóle mówię o tej nagrodzie teraz, ponieważ po pierwsze niedługo zostanie przyznana, a niedługo to znaczy, przyznam, że nie wiem, kiedy jest Kopernikon, zaraz sprawdzimy.
Ale zaraz Wam opowiem, kiedy jest Kopernikon w tym roku. Oczywiście nie wiem, na razie nie widzę.
O, Kopernikon w tym roku jest dwudziestego, dwudziestego drugiego września, więc już za chwilę, dosłownie za miesiąc będzie przyznana ta nagroda, a ja udało mi się przeczytać cztery książki nominowane, cztery powieści nominowane w tym roku do nagrody imienia Zajdla. No i chciałabym o nich Wam opowiedzieć tak grupowo. Wydaje mi się, że tej piątej nie przeczytam, a to z tego względu, że to jest książka Gra o sumie niezerowej Michała Cholewy, która wieńczy cały cykl chyba dziewięcio- albo siedmioksiążkowy. Więc ja nie wiem, czy da radę przeczytać tę książkę ostatnią jako niezależną część, czy ja się nie pogubię, bo nie wiem w ogóle, czy to ma sens. A po drugie, jeżeli nie ma to sensu, no to nie wiem, czy dałam, znaczy na pewno nie dam rady przeczytać dziewięciu książek do tego września, a jeżeli dałabym radę y, tylko przeczytać właśnie tą ostatnią książkę, No to nie wykluczam tak naprawdę jeszcze nadrobienia tej ostatniej książki, bo może akurat ona by mi się podobała najbardziej i według mnie to i ją bym sobie tak w głowie wytypowała do, do tej nagrody. Ale zacznijmy może od tego, jakie książki przeczytałam. Jednej, jedynej książki nie mam za sobą. Jest to książka, którą wypożyczyłam z biblioteki i już ją oddałam. I jest to książka Istvana Vizvarego, książka Lagrange, czyli Listy z Ziemi. I ona mm, bardzo mi się podobała na samym początku. Natomiast w pewnym momencie zaczęłam się trochę gubić i stwierdziłam, że mm, ciężko mi się czyta. I, i nie do końca zrozumiałam, chyba nie do końca załapałam, o co chodzi w zakończeniu. I teraz trochę żałuję, że nie przeczytałam tego zakończenia raz jeszcze, żeby sobie tak jakoś poukładać to wszystko w głowie. Ale o co chodzi w tej książce? Otóż mamy po pierwsze Ziemię, która chyba, już nie pamiętam, jest jakaś nie aż tak bardzo odległa przyszłość. Ziemia przeżyła katastrofę, ale nie katastrofę klimatyczną, nie żadna asteroida uderzyła, tylko jakaś taka katastrofa nastąpiła, która jakiś pasożyt zaatakował rośliny okrytonasienne i one, niestety te wszystkie rośliny okrytonasienne um, przestały istnieć, to znaczy nie ma na ziemi żadnych owoców. Jak nie ma na ziemi żadnych owoców, to też wszystkie y, zwierzęta, które się tym żywiły, również pszczoły i tak dalej, i tak dalej, no niestety nie przeżyły. No i jest straszny problem z głodem, w ogóle z... no po prostu ziemia jest w rozsypce. Ziemianie też za... udało im się na tyle rozwinąć technologię, że udało im się zacząć już jakieś takie loty kosmiczne. Na razie jeszcze w granicach um, takiej naszej galaktyki, chociaż są już plany, żeby podróżować do najbliższej innej galaktyki, nie, nie galaktyki, tylko innej um, gwiazdy, czyli do Alfa Centauri, i tam jest to właściwie jako jeden z takich dużych planów i nasz jeden z takich głównych bohaterów planuje tam pojechać. Natomiast taka pierwsza jego podróż kosmiczna w dalsze rejony to jest podróż na Saturna, a właściwie chyba na jednego z księżyców Saturna, i tam mają zrobić taką próbną wyprawę, żeby po pierwsze pozyskać pewne próbki, sondy, które zostały tam zostawione poprzez poprzedni, poprzednią jakąś ekipę taką z promu kosmicznego. No i z, po pierwsze właśnie odzyskać te próbki, a po drugie e, sprawdzić, co się stało z pewną misją e, radziecką, czy też rosyjską, no bo została tam, został po nich statek i nie wiadomo, co się stało. No i właśnie z tym statkiem też trochę jest to powiązane. W ogóle tam jest strasznie dużo różnych wątków e, zamieszczonych w tej książce. Jest tutaj i wątek sztucznej inteligencji, i takiej inteligencji, która Jest w pewnym sensie biologiczna, ale nie jest ludźmi, ale jest sztuczna. Jest też tam mm, duży wątek metafizyczno-religijny. Jest tam też wątek tego, kim są ludzie i do czego oni są tak naprawdę predestynowani, czy tak naprawdę nie jesteśmy sterowani przez bakterie, które nas mm, zamieszkują. Jest to naprawdę ciekawa, e, ciekawa książka, ciekawa powieść, ciekawie też skonstruowana. Jest tam sporo takich przeskoków właśnie chronologicznych. Ona specjalnie jest tak skonstruowana, żeby stanowić pewnego rodzaju zagadkę dla czytającego, ale no mówię, mnie to na samym końcu tej książki niestety w jakiś sposób to pogubiło i nie byłam w stanie do końca zrozumieć, o co chodziło. Ale ogólnie tę książkę za mm, bardzo, ale to bardzo polecam Wam, jeżeli w ogóle lubicie science fiction, bo jeżeli lubicie science fiction, to, no to będzie to dla Was raczej frajda. Natomiast jeżeli nie lubicie, to nie polecam Wam tej książki, ponieważ wydaje mi się, że jako mm, taki jako pierwsza powieść science fiction to nie jest najlepsza książka, od której można zacząć swoją przygodę z tym gatunkiem literackim, bo jest dość wysoki próg wejścia. No i, i nie jest to raczej taka płynna i łatwa do czytania książka, dlatego ostrzegam lojalnie. Drugą książką e, nominowaną w tym roku do Nagrody Zajdla, jaką skończyłam czytać, jest to książka Radka Raka, Agla Alef, e, przepraszam, Agla Aurora, e, czyli drugi tom trylogii e, Radka Raka. I tak, za pierwszą książkę w ubiegłym roku Radek, w ubiegłym roku? Chyba w ubiegłym roku, Radek Rak otrzymał Nagrodę Zajdla właśnie i teraz w tym roku jest nominowany za drugi tom tej, tej trylogii. Czy mi się podobała ta książka? Zastanawiam się, wydaje mi się, że ta pierwsza część podobała mi się bardziej. Ona była bardziej taka spokojna, troszeczkę zdystansowana, też trochę e, działo się tam więcej rzeczy w umysłach bohaterów. Tutaj więcej rzeczy i jest więcej takiej akcji mm, dynamicznej, takiej właśnie bardzo um, akcji, która po prostu nie pozwala się zatrzymać i nie pozwala też przestać czytać, bo tak naprawdę to jest bardzo taka książka, która stanowi tak zwany turn pager, czyli po prostu nie chce Wam się przestać jej czytać, tylko musicie cały czas odwracać strony, co tam się dalej wydarza. Bardzo fajnie skonstruowana powieść, dużo akcji dynamicznej, nowi bohaterowie, wszystko się dzieje właśnie na dalekiej północy, w zimnym kraju, czyli na północ tego miasta Tybil, które poznaliśmy w pierwszym tomie. No i, a które jest tak naprawdę takim odbiciem naszego Krakowa.
A gdzie się dzieje tak naprawdę ta akcja? No można by powiedzieć, że może na Syberii, a, bo tam są też łagry i yy, jest to takie miejsce zesłań raczej. Yy, no i, i, i tak to... I tam się właśnie dzieje głównie ta akcja tej drugiej części. Yy, Podobała mi się ta książka. Nie powiem, że nie, bo to jest absolutnie, bym skłamała, kiedy bym powiedziała, że nie, bo Radek Rak robi fantastyczne, yy, znaczy umie po pierwsze snuć opowieści w taki sposób, że się chce je czytać, po drugie umie pisać w taki ładny sposób, um, który nie jest prostacki, jest właśnie ładny ten język, ale też nie jest jakiś strasznie napuszony i wyrafinowany aż tak, żeby było to trudne do czytania. Te, te zdania są po prostu z klasą i ładnie sformułowane. Czyta się to fantastycznie, ale przez to, że ta akcja była aż tak dynamiczna, to ja jestem raczej taką zwolenniczką właśnie spokojniejszej akcji, kiedy więcej się dzieje właśnie w myślach bohaterów. Dlatego ta druga część podobała mi się odrobinę mniej niż pierwsza i ja bym za tę książkę tutaj nagrody Zajdla raczej nie dała. Trzecią książką, jaką skończyłam czytać w, a nominowaną właśnie do Nagrody Zajdla, jest to książka Bez przypadku, czyli dziejąca się w, w uniwersum Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, książka autorstwa Rafała Kosika, który jest również, który jest również scenarzystą gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Przepraszam, nie gry, tylko serialu, <laughs> bo grę chyba ktoś inny tam um, scenopisał. Natomiast książka dzieje się w tym uniwersum i... I co? Książka też bardzo dynamiczna, też e, za, odhaczająca wszystkie punkty mm, tego gatunku cyberpunk, czyli mamy tutaj złą korporację, mamy tutaj wszczepy, mamy tutaj e, ponury świat, który tak naprawdę nie zostawia za dużo nadziei dla naszych bohaterów. Mamy tutaj ludzi i jednostki, które się chcą zbuntować przeciwko pewnym korporacjom. No i na tym polega właśnie ta główna akcja. Mamy tutaj grupę ludzi, którzy nie znali się wcześniej, są e, zupełnie przypadkowo zebrani ze sobą i tworzą jakąś tam szajkę, grupę taką zupełnie przypadkową. No i właśnie oni pewien, dokonują pewnego napadu, który ma duże konsekwencje później. Mm, bardzo dynamiczna akcja, bardzo też taka zagadkowa, fajne są tropy roz, rozsypane, takie okruszki w całej książce, sugerujące, jak to się może skończyć, gdzieś tam zostawiające właśnie takie podpowiedzi dla czytelnika. Fajnie jest to skonstruowane, fajne postaci, bardzo zróżnicowane, takie może nie mają jakichś strasznie głębokich głębokiego tła psychologicznego, ale jednak mają jakieś zbudowane tutaj zaplecze takie psychologiczne, więc to też się super czyta, bo poznajemy właśnie motywację tych bohaterów, dlatego rozumiemy ich działania, wiemy, dlaczego tak się zachowują, a nie inaczej. I to jest super, naprawdę świetna powieść, bardzo dynamiczna i mnie się bardzo podobała. Natomiast ze względu na to, że ona jest aż tak dynamiczna, że mam tutaj takie poczucie, mam tutaj takie poczucie, że to jest właściwie przeznaczona książka dla takiego troszeczkę młodszego czytelnika, chociaż nie, nie jest, nie mogę powiedzieć, że to jest young adult, absolutnie nie, ale jednak pewna prostota tej historii tak mi trochę sugeruje. Podobała mi się ta książka, ale też nie uważam, żeby to była jakaś arcydzieło literatury, które akurat w tej konkretnym zestawieniu chyba nie chciałabym, żeby ona wygrała. Ale świetna powieść. No i ostatnią książką, którą na ten moment skończyłam i jest nominowana do nagrody Zajdla, to jest książka Dwie i pół duszy, Folk Noir, autorstwa Justyny Hankus. Jest to książka troszeczkę inna niż, um, niż Bez przypadku i niż, niż Lagrange. Ona bardziej, bym powiedziała, te dwie powieści są bliżej siebie, a z kolei Cyberpunk, czyli ten Bez przypadku, jest bliżej e, tego Lagrange'a, bo tutaj bym powiedziała, że bardziej takie science fiction, a tutaj jest bardziej fantastyka. No bo nie mamy tutaj w ogóle żadnej takiej przyszłości. Tutaj mamy świat, który mógł właściwie przeszły, bo um, powieść dzieje się w latach mniej więcej, taki zarys jest tutaj tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem, jakoś tak, dziewięćdziesiąty ósmy, czyli trzydzieści lat mniej więcej, czyli mamy tutaj przeszłość, mamy tutaj duchy, mamy tutaj jakieś zjawy, troszeczkę pochodzące też z naszego takiego folkloru słowiańskiego, bo mamy tutaj wodników, jakieś demony nocne, chyba też mamy jakieś takie południce, jeśli się nie mylę. No i mm, jedną z bohaterek jest, nie wiem, jakby ją nazwać, jakaś znachorka, szeptucha, osoba, która um, odczynia zło, um, potrafi rzucać uroki, ale także spędzać płody niechcianych dzieci. No i mamy tutaj właśnie taką historię, która gdzieś zaczęła się w sześćdziesiątym ósmym roku, coś się wydarzyło w przeszłości i to ma konsekwencje aż do lat właśnie dziewięćdziesiątych. Mamy tu duchy właśnie, jakieś postaci demoniczne.
Wracają pewne rzeczy z przeszłości. No nie chcę Wam też opowiadać dużo, bo tutaj tak naprawdę można bardzo łatwo zepsuć tę powieść. Ona mi się podobała, ale ze względu na to, że ja całym moim sercem jestem za science fiction, to niestety zawsze, ale to zawsze, książka science, no chyba że jest bardzo słaba, ale raczej dobra książka science fiction i dobra książka fantastyczna, to zawsze u mnie wygra jednak dobra książka science fiction. Więc ja tutaj nie będę mm, kibicować pani Joannie Han- Justynie Hankus, um, chociaż ta książka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra. No i co w takim razie według mnie powinno wygrać z tych czterech powieści, o których przed chwilką Wam opowiedziałam? Uważam, że pomimo tego, że nie zrozumiałam zakończenia, książka Lagrange, Listy z Ziemi Istvana Vizvarego, nie wiem, czy dobrze wy, wypowiadam to imię i nazwisko, mojego ziomka z Łodzi, powinna powędrować właśnie do tej książki i do tego autora ta nagroda Zajdla w tym roku. A to dlatego, że książka jest po pierwsze unikalna w jakiś sposób, jest ciekawie skonstruowana, ma bardzo fajną konstrukcję właśnie taką fabularną, ma super bohaterów, ciekawie z, zbudowanych, którzy mają logiczne zachowania. Ta historia zbudowana jest w taki sposób, że budzi ciekawość. Mnóstwo jest takich wątków trochę filozoficznych, jakichś takich um, antropologicznych wręcz. Jest tutaj dużo takiej podbudowy właśnie filozoficznej i takiej metafizycznej. Książka science fiction, dobra książka science fiction właśnie powinna się zastanawiać troszeczkę nad kondycją ludzkości, nad tym, co nas czeka, nad pewnymi konsekwencjami naszych działań. I tak właśnie się dzieje w tej powieści Lagrange. I dlatego uważam, że to ona powinna wygrać z tych czterech powieści oczywiście, bo cały czas nie czytałam tej piątej powieści nominowanej Michała Cholewy, ale tak, Lagrange jest powieścią, która w tym roku dla mnie wybija się tutaj ponad te wszystkie pozostałe książki, które akurat udało mi się przeczytać. Dajcie znać, czy w ogóle fantastyka i, fa- i science fiction Was w jakikolwiek sposób rusza. Dla mnie to jest fantastyczny, <laughs> nomen omen, dla mnie to jest kapitalny gatunek, który po, pomimo tego, że stanowi jakąś taką, taką eskapistyczną wędrówkę w przyszłość bardzo często, to jest też sposobem na zastanowienie się właśnie nad kondycją ludzką. Dlatego bardzo lubię, bardzo, bardzo lubię dobre powieści science fiction, bo one potrafią się nam, pozwoli, pozwalają nam na taki namysł nad tym, jakie nasze działania, które teraz mają miejsce na Ziemi, jakie one mogą mieć konsekwencje, co może się wydarzyć, jak tak naprawdę może pójść nasza historia w przyszłości.
Dlatego lubię. Dajcie znać, czy Wy lubicie i jeżeli lubicie, to dlaczego, a jeżeli nie lubicie takich powieści, to też dajcie znać dlaczego. Tymczasem żegnam się bardzo, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli takie treści Wam się podobają, to kliknijcie przycisk lubię to, kliknijcie przycisk subskrybuj, w ten sposób nie ominą Was kolejne mm, filmy na tym kanale i odcinki. A tymczasem żegnam się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!